Cześć, z tej strony Bartek Łęczycki. Dzisiaj lekcja trzecia, w której opowiem o akordach, o podstawach grania akordowego, oczywiście na harmonice Spiral. No właśnie tą cechą taką wyjątkową tego sposobu strojenia harmonijki jest możliwość grania wielu różnych akordów niedostępnych dla harmonijki Richtera, czy tremolo, czy harmoniki chromatycznej. Natomiast na harmonice Spiral, czyli inaczej circular, można zagrać ich naprawdę, naprawdę sporo i tak na dobrą sprawę no w zasadzie zastąpić instrument akompaniujący, na przykład gitarę czy pianino. <clears throat> No dobra. Co to jest w ogóle akord? Pewnie część z Was wie, ale na wszelki wypadek powiem. Akord są to co najmniej trzy różne dźwięki zagrane w tym samym czasie. Czyli jak zagramy sobie na przykład, nie wiem, A, C, E, to będziemy mieć akord, prawda? Za chwilkę je omówię. Albo jak zagramy, nie wiem, G, B, D, to też będziemy mieć akord. Na klawiaturze pianina wygląda to mniej więcej w taki sposób, że gramy no w dużym uproszczeniu, co drugi dźwięk. Co drugi dźwięk białych klawiszy, prawda? Czyli jak zagramy C, pomijamy D, zagramy E, pomijamy F, zagramy G, czyli C, E, G, to mamy akord. Jak zagramy D, F, A, to też mamy akord. Czyli na klawiaturze pianina dosyć łatwo zagrać te bardzo podstawowe akordy, podobnie na harmonice spiral zwanej circular. No dobra. I teraz tak, rozróżniamy akordy durowe, które brzmią wesoło. Akordy durowe zwane po angielsku major, dlatego, bo mają tak zwaną tercję wielką, już nie będę wchodzić tutaj w teorię muzyki, one brzmią generalnie wesoło, optymistycznie. Akordy molowe, które też możemy sobie zagrać na harmonice spiral, czyli akordy minor, brzmią smutno, tak troszkę nostalgicznie. No i za chwilkę posłuchacie, jak jedne i drugie brzmią. I teraz tak, jeśli zagramy trzy dowolne kanały, trzy dowolne dźwięki na harmonice spiral, zawsze uzyskamy jakiś akord. Dlatego to jest no, fajne w tej harmonice, że nawet jeśli do końca nie wiemy, jaki to jest akord, ale on fajnie brzmi, no to czemu nie? Także możemy sobie <clears throat> grać trójdźwięki, na przykład akord G-dur, prawda? Pierwszy, drugi, trzeci kanał. Później możemy sobie zagrać inny akord, na przykład, bo tu są dźwięki dmuchane, a tu są wciągane, jeszcze powiem dla porządku.
Czyli możemy sobie zagrać dmuchane F, A, C i wtedy będziemy mieć jeszcze inny akord. Jak zagramy na przykład B, D, F, też pojawi nam się jakiś akord jazzowy. No dobrze. I teraz tak, zwróćcie uwagę, że białe klawisze pianina i dźwięki, które tutaj są podpisane, one są właśnie idealnie tutaj rozmieszczone w harmonice spiral. Czyli można powiedzieć, że te białe klawisze odpowiadają dźwiękom harmoniki spiral w tonacji G-dur. Słuchajcie, to jest ważne. Taka trochę zmyłka, bo liczy się oczywiście tonację harmoniki od pierwszego kanału dmuchanego, ale tak naprawdę tym dźwiękiem takim tonicznym, takim, jakby to powiedzieć, najważniejszym jest dźwięk C w tym akurat układzie dźwięków. No dobrze. Czyli tak, mamy tutaj dźwięki odpowiadające białym klawiszom pianina, można sobie to porównać, czyli można powiedzieć, że akordy, które powstają w harmonice spiral w tonacji G-dur, są z rodziny właśnie tonacji C-dur, ewentualnie a-moll. No i zobaczmy sobie po kolei, jak wyglądają te akordy. Jeśli, no zaczniemy od dmuchanego pierwszego akordu. Jeśli zagramy sobie równocześnie G, B i D, czyli pierwszy, drugi, trzeci kanał dmuchany, ja to od razu może zaprezentuję, to uzyskujemy akord G-dur, prawda? G, B, D. Ja później w opisie pod filmem rozpiszę akordy, którym kanałom odpowiadają, tak żebyście mieli dużo łatwiej. A jeśli komuś się podoba ten film, to oczywiście proszę o subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczki, wszystkie tam takie detale. Chętnie odpowiem na Wasze pytania, które znajdę pewnie pod filmem. Także nie wahajcie się pisać do mnie, chętnie odpowiem. Moi drodzy, mamy akord G-dur, prawda? Pierwszy, drugi, trzeci kanał dmuchany. A jeśli wciągniemy sobie te same kanały, uzyskamy akord A-moll, czyli A, C, E. Zobaczcie, że ten akord był durowy, a ten jest molowy, prawda? Jest smutny. Dobra, idźmy dalej. Jeśli zagramy sobie drugi, trzeci, czwarty kanał dmuchany, no to uzyskamy akord tak zwany H pół zmniejszony, czyli half diminished. Rzadko używany, ale może kiedyś Wam się przyda, czyli Na pewno Wam się za to przyda akord C-dur, czyli drugi kanał wciągany, trzeci kanał wciągany i czwarty kanał wciągany. C-dur. Później mamy kolejny akord D-moll, prawda? Czyli D, F, A. Zobaczcie, jak to się fajnie, intuicyjnie układa, prawda? Po prostu trzeba dmuchnąć trzy kanały, które leżą obok siebie. Czyli akord D-moll, D, F, A. Później akord E-moll. Później F-dur. Później G-dur. Zobaczcie, że wcześniej był G-dur dmuchany, a tu jest wciągany, prawda? Później znowu mamy A-moll, ale tym razem dmuchany. Zaraz muszę znaleźć. Później ten H był zmniejszony. I C-dur. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeśli nie jesteście pewni, który kanał, to oczywiście zawsze można sobie policzyć, prawda? O, to jest szóstka. I w ten sposób budujemy akordy na harmonice spiral w tonacji G-dur. Oczywiście w tonacji możecie sobie harmoniki zmienić i wtedy będziecie grać inne akordy, ale myślę, że najlepiej uczyć się właśnie na tonacji G-dur, żeby mieć te akordy takie najprostsze, wynikające jakby z białych klawiszy pianina. Co ja mogę Wam jeszcze tutaj zagrać? Może jakiś przykład. Słuchajcie, co można zbudować na takich akordach? No można na przykład zagrać popularne układy akordów takie, no nazwijmy to, o, pieski małe 2, prawda? Czyli C dur, A moll, D moll, G7. Czyli zagram tak. Zaczynam od akordu C dur. Później A moll, później D moll i G. Jeszcze raz.
Prawda? Czyli już możemy sobie zagrać. No ten układ akordów występuje w wielu też progresjach jazzowych, na przykład Oleo albo w I've Got a Rhythm. Także no, warto go sobie przećwiczyć. No, <laughs> kiedyś na jednym z filmików, no chyba nawet kilka ich jest gdzieś tam w internecie. Słuchajcie, zagrałem techno właśnie na harmonice Spiral i zagrałem tak: Amol, Demol i Emol. Czyli, prawda? No i brzmi to tak. No i tak dalej, i tak dalej. Tu dodałem jeszcze małe uderzenie <laughs> w instrument rezonujący, czyli w klatkę piersiową. Słuchajcie, no taki trik bluesmenów z lat 20. Co jeszcze mogę zagrać? No, gdyby ktoś chciał zagrać utwór taki bardziej rockowy, no to mogę zagrać Wehikuł czasu na przykład. Czyli mam tak. C-dur, A-moll, zaraz, G-dur musi być. Prawda? Czyli pokazuję oczywiście dźwięk toniczny, tak żeby łatwiej było się zorientować. Czyli mamy tak, C-dur, G-dur, A-moll, F, C, G, F, C. No, tu jakiś dodatkowy dźwięk się pojawił, ale też to fajnie pasowało. Także słuchajcie, moi drodzy, no możliwości harmonijki Spiral są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i mam nadzieję, że Was troszeczkę zainteresowałem do tego, żeby poszukać nowych możliwości, poszukać nowych brzmień, poszukać nowych melodii i po prostu fajnie się bawić z tym strojeniem. Polecam Wam pozostałe lekcje, w których omawiam różne różne aspekty tego rodzaju strojenia. No i mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczki, zadawajcie pytania. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie tutaj Wasze wątpliwości i rozterki związane z tym rodzajem strojenia. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie, grajcie pięknie na harmonikach i do zobaczenia. Cześć.